Na naszym uniwersytecie można się wielu rzeczy spodziewać. To jest bardzo prężny Uniwersytet Trzeciego Wieku. Mamy tutaj do wyboru mnóstwo różnych propozycji. Każdy z nas znajdzie zawsze coś dla siebie, żeby rozwijać swoje zainteresowania, swoje pasje. No, moją pasją jest fotografia, fotografowanie. Od początku, jak przyszłam na Uniwersytet Trzeciego Wieku, to właśnie korzystam z nauki, jeżeli chodzi o fotografowanie, komputery. No to są moje zainteresowania i w tej chwili właściwie to tak do nich tylko ograniczyłam swoje zajęcia, no ale to mi daje dużo zadowolenia.
No trzeba po prostu współżyć z ludźmi, którzy też mają inne wiedzę i przekazywać jeden drugiemu i uczyć się, cały czas się uczyć, jak to się mówi, do końca swojego życia.
Ja bym bardzo chciała się spodziewać tego, że już pandemia odejdzie od nas. Wrócą słuchacze, którzy z różnych przyczyn nie mogli być albo się dalej boją bywać wśród tłumu w uniwersytecie. Spodziewam się nowych wykładowców, nowych twarzy i dużej witalności naszej słuchaczy i aktywności, taka jak dotychczas. Słuchaczy mamy w tej chwili prawie 900 osób, było ponad 1000, ale pandemia zrobiła swoje. Natomiast ponad 100 osób, 129 dokładnie przyjęliśmy nowych słuchaczy. To jest bardzo dużo, to jest największy uniwersytet na ziemi lubuskiej, trzeciego wieku oczywiście. By wszystko, co ten nowy rok przyniesie,